Marketingowe tipy. Krótkie wskazówki, praktyczna wiedza, codzienna inspiracja. Produkcja Cleverhearted Showrunners. A ten odcinek prowadzi
Przemysław Przybylski, dyrektor Biura Komunikacji Korporacyjnej banku Credit Agricole. Dzień dobry. W tym odcinku odpowiem na pytanie, czy kolor ma znaczenie w marketingu. Kolor. Coś oczywistego, co otacza nas na każdym kroku i definiuje nasz świat. Większość z nas wierzy, że kolor może uspokajać, pobudzać, wywoływać emocje, skłaniać do działania. Na tym przekonaniu opiera się duża część strategii marketingowych. Czy słusznie? Od ponad 100 lat psychologowie próbują udowodnić wpływ kolorów na fizjologię, motorykę i zdolności poznawcze człowieka. Niestety przegląd wyników badań naukowych rozczarowuje. Nie ma twardych dowodów, które potwierdzałyby istotne oddziaływanie kolorów. Doświadczenia w tym zakresie nie dają jednoznacznych wyników. Wiele z nich nie tylko nie pokrywa się, ale niekiedy nawet sobie przeczą. Być może powodem tych rozbieżności są błędy metodologiczne i brak standardów w badaniu kolorów. Niemniej według obecnego stanu wiedzy barwy oddziaływują na ludzi w znacznie mniejszym stopniu niż się powszechnie uważa. Równocześnie jednak badania konsumenckie wskazują, że kolor ma istotny wpływ na podejmowanie decyzji zakupowych. Skąd więc ta rozbieżność? Znany amerykański pisarz i coach biznesu Red Power tak pisał w jednym ze swoich artykułów na portalu Inc. Niedawno kupiłem nowy samochód. Sprzedawca próbował zaoferować mi świetną ofertę na żółty model, ale nie mogłem zobaczyć siebie za kierownicą czegoś, co przypominało mi szkolny autobus. I nic dziwnego. Według badań Michaela Hemphilla 85% konsumentów identyfikuje kolor jako główny czynnik przy podejmowaniu decyzji o zakupie nowego produktu, a 3/4 nabywców samochodów wybiera je w konserwatywnych kolorach, takich jak biały, czarny, szary czy srebrny. Kolor ma moc transformacji, która może budować połączenia w umysłach konsumentów, a nawet podnosić lub wywoływać określone nastroje, wyjaśnia Dee Schlotter, starszy specjalista do spraw marketingu kolorów w firmie PPG. Niezależnie od tego, czy jest to kolor samochodu, który kupujesz, czy kolor farby, którą malujesz nową sypialnię, kolor odzwierciedla twój osobisty styl, jednocześnie zmieniając atmosferę przestrzeni i wpływając w ten sposób na innych. Chociaż więc nie ma wyraźnego potwierdzenia tej tezy w literaturze naukowej, albo ja takiego potwierdzenia nie znalazłem, to odpowiedź na pytanie, skąd ta rozbieżność, wydaje mi się oczywista.
Kolor sam w sobie nie wywołuje reakcji u ludzi, ale jest bodźcem, który uruchamia skojarzenia kulturowe. I to właśnie one, te skumulowane doświadczenia pokoleń przetwarzane w opowieściach i mediach, wywołują u nas mierzalne reakcje. Czyż tak nie jest? Czerwień i pomarańcz same w sobie w żadnym stopniu nam nie zagrażają, ale połączone z kojarzeniem z ogniem natychmiast wyzwalają w podświadomości stan zagrożenia i potrzebę natychmiastowego działania. Zieleń przeciwnie, uspokaja, jak szumiący las albo falująca łąka. Niebieski kojarzy się z dobrą pogodą, żółte jest słońce, czarne niebo nocą i każdy naturalnie wie, jakie emocje te kolory niosą. Każdy z nas ma także własne doświadczenia kojarzące się z kolorem. Profesor z liceum, który nosił czerwone okulary, pomarańczowe ściany w biurze, czy błękitne oczy ukochanej osoby. Każde z tych wspomnień przywołuje skojarzenia i wyzwala określone emocje. Skoro więc w różnych kontekstach kolor wywołuje różne skojarzenia, to przecież można nimi manipulować. Nic nie stoi na przeszkodzie, by nadawać barwom własne skojarzenia i przekonywać do nich odbiorców. Na hasło fiolet na myśl od razu przychodzi nam Milka. Szwajcarski producent czekolady zawłaszczył ten kolor jak nikt inny, chociaż przecież ani góry, ani mleko, ani nawet ziarna kakao nie są fioletowe. Podobne skojarzenia wywołuje kolor pomarańczowy w logo marki Orange. Co operator telekomunikacyjny ma wspólnego z pomarańczami? Nieważne. Ważne, że kojarzy się z ciepłem, energią, wakacjami i przyjaźnią. Właściciel marki konsekwentnie nam to powtarza w reklamie i skojarzenie to nie daje o sobie zapomnieć. W Credit Agricole również całkiem świadomie stawiamy na barwny wyróżnik. Od wielu lat nasza marka wykorzystuje kolor o nazwie Dark Blue, który jest charakterystycznym połączeniem zieleni i ciemnego błękitu. Niektórzy nazywają ten kolor turkusowym, lecz nie jest to do końca trafne określenie. Zieleń intuicyjnie kojarzy się z naturą, a że Credit Agricole wywodzi swoją historię od spółdzielni rolniczych, więc kolorem tym podkreślamy nasze związki ze środowiskiem i troskę o jego dobrostan. Mimo więc braku dowodów na to, że kolor jakkolwiek wpływa na fizjologię człowieka, to niewątpliwie pełni on jedną z kluczowych ról w maksymalizacji rynkowego sukcesu każdego biznesu. Kolor jest nierozłącznym elementem komunikacji i nadaje marce unikatowy charakter i rozpoznawalność. W supermarkecie, w którym na półkach stoją tysiące produktów, a w internecie nawet miliony, zasada wyróżnij się lub zgiń ma bardzo realny biznesowy wymiar, bo aż 95% klientów podejmuje decyzje zakupowe, kierując się podświadomym impulsem zamiast racjonalnej analizy.
Wygląda więc na to, że rola marketera nie różni się zbytnio od roli Amora. Trzeba maczać strzały w puszkach z farbą i celnie trafiać w serca konsumentów, by zasiać w nich miłość. Powodzenia! Na koniec chciałbym zaprosić Cię do odwiedzenia bloga CA Sfera, gdzie publikujemy więcej podobnych historii i tipów. Link znajdziesz w opisie odcinka. Do usłyszenia.
Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj podcast tam, gdzie go słuchasz. Po więcej podcastów o marketingu wejdź na seryjnimarketerzy.pl. Udanego dnia i do usłyszenia!